Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
La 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 la.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, ze mną jest Wistflur i gramy sobie na Anciencie, ponieważ tych trzech debili stwierdziło, że Ancient to najlepsza mapa.
Siema.
Tak więc nic, tylko zaklaskać jajami, wy możecie zostawić łapeczkę w górę, ja napisać jakiś miły komentarz, a na dole w opisie macie link do grupy Sześć Klonów Milackerunia, gdzie jest to grupa informacyjna. Tak więc nawet będziecie mogli mnie złapać i popierdolić.
Let's go away quick.
Na pewno nie biorę bomby, w dupie mam tych randomów i ja sobie idę B.
Hello.
Go away, go away. Blue, where are you going? Fucking idiot.
Calm down, boy.
Yep, you too. Purple is A F K, if you are blind.
osiem H P. I'm low as fuck.
B is clear.
A, bo zrotowali, bo widzieli pakę, wiesz?
Mhm. Good luck. What the fuck? E, widziałeś to?
Ta? That was weird.
Ja pierdolę, ty. Nie słyszał mnie, nie widział mnie. Nawet nie miał pojęcia, że ja tam mogę być. Biegnie, kurwa, po C T na pełnej kurwie, przy czym przy zakręcie cofnął się.
Dobra. Już.
No, no nie już, no nie już.
Nie odpalaj się. Bez sensu.
No stary. To jest kurwa podsumowanie tego, co się odpierdoliło przed chwilą.
Bywa.
No nie wiem, dziwnie kurwa.
Bardzo dziwnie.
Jak chuj. To wchodzimy szlumpo?
Tak.
Tak? Prawo. Żyjesz?
Naprawdę?
Sorry.
Nie.
Kurwa.
Behind from mid.
Cave. Oni pewnie nawet nie znają miejscówek. Kurwa, debile jebane.
Hm. Ładny to był hello.
Tak.
No, powiem tak. Brawo.
dziewięćdziesiąt siedem dostał ten gościu, którego ty zabiłeś.
Yy, dwa w jednym.
Łanika.
<laughs> Ja pierdolę, dwa w jednym. Nie ma sensu, zobacz. Dominik.
Ja gram po swojemu.
No i chyba trzeba będzie ich zgłosić, zobacz.
Mogę podnieść kałacha.
Nie wiem, ja, wez, ja, ja wezmę Digla.
Nie gram fulla i tyle.
Weź Digla, jakiś pistolet. I coś.
Biorę petkę.
Weź Kevlar i jakiś pistolet.
Nie biorę kawy.
Nie?
Nie. Wiesz, zaraz kałach będzie.
Ty bierzesz czy ja biorę?
Obojętnie.
O, chyba jednak nie będzie. O. Ja to mam w dupie.
Jezus Maria. Why you had to make so much steps? Purple.
Bro, stop crying, please.
O kurwa. Psz. Ale w pizdę dostałem.
Ja podchodziłem na cicho, gościu przebiegł i wie wiedział, nie? Że tam jestem.
No. Co on powiedział?
No, chyba sorry. Czyli tak mi się wydaje.
Idę już po niego.
W plecu zginie.
Ale kurwa. Śmierdziuchy, nie? Co jest? Ten go nawet nie widział, już strzelał.
Dalej się zastanawiam, dlaczego gramy w tę grę.
Dla dropa. Wspomaganie pola widzenia. Ja pierdolę. A tych naszych co, zgłaszamy kurwa za ten?
Nie, ja im nic nie robię.
Przepraszam. Ale ja se ich zgłoszę.
Na razie nie ten.
Jeszcze trochę niech postrzelają z pizdy, kurwa.
Co? Skoro oni tak grają, to ja sobie zagram Forsa. Nexta mam na fulla.
A nexta też będę miał na kałacha. Na Kevlar. Se pogram z Call of Duty.
To zielony. Idiota, okej.
Szybko poszło. Chcesz broń?
Okay. Nie, mam pompę. Jest na blisko.
A jak on mnie widzi, jak ja go nie widzę, ty?
Jest na prawej. Close to stairs.
No.
Alright. Przy schodek w cave'ie. Jeszcze jeden w cave'ie.
Patrz! Aha.
A W P mogę mieć w cave'ie.
Co jest, kurwa, ty? Widziałeś, jakiego insta headshota dostałem?
Tak, widziałem tego instaheada.
Ja miałem laga, czy co to kurwa było, ty?
Nie, tak dziwnie wychylali. Znaczy wychylił i chyba drugim albo trzecim strzałem dostałeś tapa, bo jeden na pewno poleciał w nogę.
Nie no, se... Kurwa.
Ale miał info, wiesz? To akurat miał info.
Ale to, to i tak. Tak się kurwa dziwnie wychylają, stary.
No dziwnie się wychylają, ale co zrobisz? No cztery zero, chcieli Ancienta, mają Ancienta.
You want Ancient? Let's play. Show us.
I can show you my cock if you want.
It's too small. I need kurwa zoom.
One mid.
Come B, come B.
Sure.
To to nie, nie ty masz bombę. Patrzę mi do.
Pushing city.
W cave'ie?
Nie, Free Fire.
City up.
Yeah, out.
Ty bierzesz? Wziąłeś.
Tak.
No czekaj, to zagraj.
No zagram ją.
Tak? Ty grasz? O kurwa, to, to, to mnie żeś
Tak.
Will you drop A K, please?
zaskoczył.
What?
Drop me an A K.
There you go.
Thanks.
You're welcome.
Masz pakę.
Najd w dziurkę.
They're all B, all B. Go away, go away. All B. Pushing, pushing.
Okej.
Wrócisz się po pakę? Ja idę tu mi da.
Nie wziąłeś jej.
Nie, wyjebałem ją.
Nice.
Nice.
Nie wiem, na chuj kurwa pakę. Ja nigdy nie grałem z bombą, nigdy kurwa nie będę grał z bombą. Nienawidzę z nią biegać. A tego niuku to i tak mogę sobie zgłosić, kurwa, za obraźliwą komunikację. Nie jest potrzebny.
Let's play slow, just try to peek mid and maybe you get a kill.
Okej. You got the bomb, watch out.
No mawka była. Chcesz flesza za plecy?
Nie chcę.
A flesza przed siebie?
Nie, bo już jestem wychylony. No i stepujesz mi.
Nice.
No bo ja wchodzę.
Czekaj, cień mam.
Najdem.
Czekaj, mam mleko.
Ja pierdolę, na blisko jest. Puszuję. Zabił mnie.
Orange, maybe you wanna push, bro.
Get up. What to push with it.
osiemdziesiąt trzy w trzech. osiemdziesiąt trzy w trzech. Kurwa mać.
Uh, drop maybe?
Let's play like some around Ika.
Dałem mu kałacha. Tamten idiota...
Dałeś mi?
Nie, no ja nie kupiłem, co ty, ja nie jestem pojebany. To, ale ładnego najda, że ja dostałem, nie?
On the right, on the right. Two mid, one left. One on the left.
Rondo.
Up right there, green.
Kurwa plecy! Behind. Pushing mid. Awkę coś obiłem, jak nic. Musiał kurwa dostać zaraz.
Albo nie. Widziałeś? Ten ma typa na midzie? O kurwa. No, powiem tak. Jebany Ancient. Tak jak kiedyś Dust to była mapa cheaterów, tak teraz Ancient to jest kurwa mapa cheaterów.
There are more mid.
Please, one break, guys. Please. I need to go.
Ja dałem na tak.
Be right back.
To za kurwa debile. Znaczy zapomniał się ściszyć. Szamańskie dźwięki. No cóż, bieda chłopcy, ale ja sobie zagram A W P-ką. Dla mnie to nie jest kurwa problem. A jakiś tekuś. Flash nie brak, bo to powoduje kurwa, że jesteś rozproszony. Także ten. Wiesz, co chodzi, no what I mean. Jebać naszych randomów. Aj, aj, aj. Kurwa mać.
I'm back.
Jo.
Fuck. The time just out.
Ale kurwa jest odjebany, nie? Skurwysyn. Rusek jebany. Pierdolony kurwa Judasz. Awka jest na midzie. A ten kurwa śmieć ją zbierze. Jesteś?
Ta. Going B.
Icia, icia, icia.
Last is B. Go away, away. Last one is B C T.
Okay.
Ten idiota patrzy mi dalej od strony rampy, więc jesteś sam.
Come to me.
He has an A K.
Right.
Nam idzie czysto u tego zjeba.
Side.
One side.
osiemdziesiąt w jednym, kurwa, wiedziałem, że dostał ten śmieć.
Ja myślałem, że on sprawdzi, wiesz?
Skanem. Co nasz?
A.
Co ty? Dobra.
Mniejszych chyba nie mam, wiesz?
Orange.
Yeah? What's up?
No, it's all good.
I thought the yellow gonna cover the side like last round.
Ja idę za tą kurwą, bo... Idę za tą kurwą, bo ma moją ławkę. No kurwa, jeszcze w ryj dostałem, nie? Za szybko. A pierdolę, dwadzieścia pięć w trzech, nie? Wziąłeś ławkę? Poczekaj.
Orange, drop for green, please. Green, don't buy. Green, sell your A K, man.
Nam idzie zawsze leci Nate pierwszy, nie? Tak. No kurwa, ty! No co to jest? Two mid pushing. Co to kurwa było? Mm. Co za pojeby. Pierdolę. Wszystkich kurwa zajmę. Za W H.
<laughs> Bro, this fucking cheats, man.
Lewo. Prawo zaraz będzie też. Prawo!
Ty, wiesz co ja miałem? Poszedłem na mida, poszedł Nate.
Mam dosyć.
Słuchaj, poszedłem mida, nie? Wiesz, tym kurwa zakrętem. Poszedł Nate, przeczekałem Nate'a, gość, gościu kurwa spuszował.
I can drop you. I can drop.
Loczuś, skoczył w tamtą wnykę, gościu spuszował zemki, zaczął do mnie strzelać, a drugi kurwa z diglem czekał, aż się wychylę, nie?
Green A K on ground.
Co za pojeby.
Last round anyway.
Jak tu kurwa grać na takie pajactwo? Jest chore normalnie, co oni robią. Tu mi, tu mi spalił, tu mi spalił, tu mi narzygał, kurwa.
Mid rushing.
Mid one. No kurwa.
Yeah, this fucking purple on their team is cheating.
Why did you pick? Żółty z Polakiem.
Nieważne. Ja go zmutowałem, bo jest zjebany.
O, tam było na pik.
No wiem.
Nie podchodzi mi da.
Ech, chuj tam.
Flesza miałeś.
Wiem, nie jednego. A co by mi to dało? Jak się kurwa mnie spodziewała, nie miałem czasu, a bomba była wyjebana na jego widoczności. Co idziemy?
Nie wiem.
Chodź, idziemy. Ja pierdolę, gdzie tu kurwa, gdzie tu tyle do dropa, ty?
Going A.
Ty to jeden mecz i chuj masz z czapki, a ja muszę kurwa dwa zagrać i przynajmniej wygrać. Tyle expa. O.
It's B.
Okej. Great.
Idziesz rondem?
Tak. Padli na ten site.
Tak. Nieważne.
Na sajcie. O.
Wiem, że na sajcie. dwadzieścia cztery plus.
Ja dostałem oczywiście pizdę od Tokę, nie? Albo Tokę, albo ta fioletowa kurwa mnie zabija. Co, forsujemy? Co?
Nie, chyba.
Nie wiem, ja chyba zagram, kurwa.
Ja tylko sobie pistolet przekupię.
The first place is cheating anyway, I think we can't win.
That's pretty tough. Do anything.
No, wyjebane, nie chce mi się z nim, kurwa, rozmawiać. O chuj, ja się zagapiłem. Cej.
Two guys on A. One low.
Ja się, kurwa, zagapiłem.
Nie poszedłeś ze mną?
Aż tak daleko nie, ale się zagapiłem. Okej.
Second guy low.
No kurwa, jaki on ma wczucie pierdolony.
Yeah, they went for B.
Pushing C T.
Paka B, wiesz?
Tak. Domyśliłem się. Fuck it.
dziewięćdziesiąt dziewięć. ninety-nine. This guy on mid had one H P.
Nie wiem, jeden dostał tapa. A to go zabiłem, tego Mortiego.
No dziewięćdziesiąt dziewięć dostał w czterech, nie?
Chcesz, chcesz wkrętarkę?
Daj.
Nie wiem, kurwa, co jest dobre na cheaterów. Pompa. Jakiś smoke. No nie, no smoke bez sensu, ale chuj. No jak on widzi przez ściany, to przez czat tym bardziej ujrzy. Raszujesz?
Tak.
Bez zadupkę? Jest mid, mid. Idę.
Ja pierdolę, zara nejda dostałem od Ruska, nie? Na główkę.
Half H P.
Ja pierdolę. To jak, no to naprawdę, no to trzeba mieć skilla, to kurwa, rzucić nejda. Umiejętnie dobrać wszystko. Mm. No co tu powiedzieć? No skill.
Zapalnik zbliżeniowy, nie?
Ta, skill, kurwa. Mam negewa jak coś. A pójdę midarondem, co? No patrz, kurwa, dobry! No chuj, że mógł zobaczyć moje strzały. Co za śmieć jebany. A ten co robi?
Open A.
Ja pierdolę, mecz do wyjebania, nie? Pierdolę, dlaczego kurwa w tej grze są cheaterzy? Kurwa mać. No ten Behind Sweetie, nie? I ten kurwa... A nie, to jest u nas. Ten kurwa, jebany Rusek z dupą na czole i tokę, nie? Śmiecie jebane. Chuj, jak ostatnia to wpi...
Ja sobie wyjdę midem.
Ostatnia to mam mawkę.
Go mid.
W pisie to mam. Nie, no może mi to nie aż. Takich kurwa jaj to nie mam, ale spikuję sobie tego. Nikogo nie ma.
Nie wiem, czy był ten flash, ale wiem, że był z naszego teamu, nie?
No, żółty. Możesz go pochwalić, że dobry flash. No kurwa mać! Jest jakiś żart do chuja! Prawie dostałem przez smoka w łeb, nie?
G G guys.
Nie, nie mam pytań. trzydzieści siedem w trzech pompy. Nie wiem, co on dostał.
To jest sto procent skill, kurwa. Zero pomocy programów. sto procent skill. Chuja tam dostanę tego expa. <laughs> O jest.